Marka Jezus, odcinek 153. Kochani, to jest przedostatni odcinek serii Marka Jezus. I dzisiaj od razu, od rana chcę Was zachęcić do spotkania się z całym 13 rozdziałem Ewangelii Marka z metodą Lectio Divina. I tylko kilka takich myśli rzucę. Pamiętajmy, że przy Lectio Divina tu gdzieś może się pojawić odnośnik. Jest taki jeden film, na którym wyjaśniam, o co chodzi bardziej z tą metodą, ale chodzi o te 5 kroków. Lectio, lektura, powolna lektura duchowa, meditatio, czyli rozważanie tego, co mnie poruszyło, oratio, czyli rozmowa z Panem Bogiem, też o tym, co przemedytowałem, kontemplatio, wejście w takie spotkanie już bez słów w Bożą obecność, ja jestem Jego, On jest mój. I piąty punkt to jest akcjo, czyli już po zakończeniu modlitwy próba przeniesienia tego, co przeżyłem na modlitwie, w moje relacje z innymi ludźmi, z Panem Bogiem, z sobą samym. I teraz ten 13 rozdział to jest, nie można go oddzielić, on jest bardzo mocno związany z tym, co było w 11 i w 12 rozdziale. To jest Jezus, który wjechał do Jerozolimy, przywitany jak król, i on z tej Jerozolimy tak wyjeżdża na noc i wraca na dzień i prowadzi dysputy różne, prowadzi różne rozmowy. Różni ludzie do niego przychodzą, rozmawiają z nim i to są różne osoby, które mają jakby jakiś swój sposób bycia i życia wokół świątyni. Jezus z nimi rozmawia i tak jakby pokazywał, że ich sposoby, ich jakieś utarte schematy oddawania kultu Panu Bogu, funkcjonowania z Panem Bogiem, że one się kończą wraz z Jego przyjściem, że On przynosi nową jakość spotkania z Bogiem. To się wszystko kumuluje właśnie na początku 13 rozdziału, kiedy uczniowie, wychodząc jakby po raz ostatni ze świątyni razem z Jezusem, patrzą na to wszystko, jeden się zachwyca, Jezus mówi, tu nie zostanie kamień na kamieniu. Oczywiście to jest zapowiedź zburzenia świątyni za kilkadziesiąt lat, ale to jest zapowiedź rozpadnięcia się pewnego sposobu komunikowania się z Bogiem, który do tej pory jakoś funkcjonował, ale który przestał być życiodajny. Jezus zapowiada, że ta świątynia, ten rodzaj się rozpadnie i że przyjdzie nowy. I zaraz potem uczniowie go pytają, to kiedy to nastąpi? Czyli jakby próbują zatrzymać się na tej powierzchni, kiedy nastąpi to rozpadnięcie się tej świątyni, jakie będą znaki temu towarzyszyć. Jezus w całym 13 rozdziale próbuje ich przywrócić do serca, <laughs> do tego, że właśnie o to chodzi, żebyście nie wiedzieli, kiedy to nastąpi, ani żebyście jakby nie czepiali się pojedynczych znaków. Za chwilę to, co później dzieje, to mówi, będą początek boleśni, będą wojny, będą różne rozruchy, będą trzęsienia ziemi, będą prześladowania, rozpadnie się, zburzenie Jerozolimy nastąpi, różne te rzeczy zapowiada i gdzieś między wierszami w pewnym momencie im mówi, ale słuchajcie, to będzie tylko początek boleści.
Ten początek boleści jest bardzo ważnym słowem, bo to słowo początek boleści oznacza początek boleści, bólów kobiety, która zaczyna rodzić. I to, co Jezus tutaj mówi, jak te rzeczy będą się działy, o których ja mówię, to wy nie patrzcie na to, że to jest jakiś koniec, <laughs> że to jest koniec świata. Nie, to jest koniec właśnie tej przemijającej formy świata, który jakoś nie jest związany z Bogiem, który wyszedł gdzieś z tego oddziaływania Bożego. A jest początek boleści, początek narodzin się do tego, co już będzie całkowicie z Bogiem zjednoczone. Co już będzie całkowicie przeniknięte Bożą obecnością, bliskością z Nim. I Jezus w ten sposób mówi, kończy też ten 13 rozdział zachętą do czuwania, do takiego czuwania, jak ktoś, kto się w nocy kładzie spać pod gołym niebem, żeby móc słyszeć wszystkie szmery, wszystkie ruchy, żeby móc być czujnym, gdyby miał przyjść, nie wiem, dziki zwierz i coś zrobić, to żeby móc się szybko podnieść alarm, ocalić też innych. Ale też czujny, żeby mógł wstać i wyjść na spotkanie komuś wspaniałemu, kto przychodzi, żeby mógł wyjść i go przywitać. Nie? I do takiego czuwania Jezus zachęca, więc w takim duchu tę Ewangelię czytajmy. Raczej usłyszmy to, że Jezus mówi, jak się te różne rzeczy będą dziać, to zauważcie, że to jest początek boleści, to oznacza, że wkrótce będą narodziny, że wkrótce będzie pełnia zjednoczenia z Bogiem. Życzę Wam dobrej, dobrej modlitwy tą metodą Lectio Divina. Przyjmijcie na tę modlitwę błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi i strzeże Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Pamiętajcie, kciuk w górę, dzwoneczek, subskrybujemy też nasz kanał. No i wieczorem się widzimy na odcinku, który zakończy serię Marka Jezus. Do zobaczenia.